Kiedy w ławce siedzę sobie, myśli chodzą mi po głowie. Co też dziś się jeszcze zdarzy? O czym Asia teraz marzy? Czy ktoś komuś da kuksańca? Kiedy będzie turniej tańca?
Uskarżał się mały muchomor, pod brzózką się tuląc do mamy. Dlaczego choć piękny rzekomo, czerwony kapelusz ma w plamy? Biedroneczki są kropeczki i to chwalą sobie. U motylka nawet kilka służy ku ozdobie. Drobne centki, storczyk giętki.
Szara myszka w norce mieszka, sera podkraść nie omieszka. Żółty, szary czy pleśniowy, jest to przysmak wyborowy.
Afryka, Afryka jest czarna i dzika. Nie musisz mieć auta, komórki i budzika. Afryka, Afryka, z radości mam zika. Już marzę, by spotkać żyrafę i słonika. Afryka, Afryka to wolność, przygoda. Przecież sam rozumiesz to. Chust, ja mam tylko cztery nogi, a stonoga ma ich sto. Posłał kozioł koziołeczka po ciasteczka do miasteczka. Koziołeczek ruszył w knie. Raz, dwa, trzy. Nagle staje, nagle patrzy, chustka wisi na parkanie. Zuzia, lalka nieduża i na dodatek cała ze szmatek. W kratkę stara spódniczka, nie na policzkach, a w buce ma się sto. Lecz kocham ją najbardziej ze wszystkich moich lat.
Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych zawsze pilnie trzyma, a tu już po jedenastej i Słowika nie ma.
Misia A, misia B, misia Kasia kąpa C, misia A, misia B, to się z nami bawić chce. Misia A, misia B, misia Kasia kąpa C, misia A, misia B, to się z nami bawić chce. Piękna jest pogoda, w domu siedzieć szkoda, chodźmy na podwórko, pobawimy się.
Weźmiemy, gumy poskaczemy, trochę odpoczniemy, jeśli tylko chcesz.
Chore lalki dziadek leczy. Zaszywa im brzuszki, nakłada trzewiki, przykleja peruczki, maluje policzki, uczy lalkę mówić i mama, i tata. I żeby oczęta zamykała sama.
Wrzesień, wrzesień, w naszej szkole klasy pełne słońca, pełne dzieci, bo wakacje już dobiegły końca. Wrzesień, wrzesień, w naszej szkole klasy pełne słońca, pełne dzieci, bo wakacje już dobiegły końca.
Mówią mi tak, na to jeszcze masz czas, nie dla ciebie ten film, dzieci muszą iść spać. Mówią mi tak, ja w tym wieku to fakt i zamyka się świat, dozwolony od lat. Zakazany owoc dumnie krąży mi nad głową, zakazany owoc marzeń ciemnych tabu. Zakazany owoc, znowu szansa przeszła obok, choć już czułem ten smak. O!
Po co martwić, smucić się bez końca, gdy przed tobą tańczy nowy dzień? Spójrz przez okno złoty promień słońca, zakrył brzegłem wszystkie myśli złe. Optymizmem zaraź czarne koty, a gołębiom sypnij śmiechu garść. Poczuj życia rytm, uwierz w dobre sny, pozytywnie żyj, do przodu żyj.
Poszła Ola do przedszkola, zapomniała parasola, a parasol był zepsuty, połamane wszystkie druty. Kto misiowi urwał ucho? No kto, pytam cicho, głucho, nikt się nawet nie przyznaje. Może jechał miś tramwajem, może upadł z biedronki górki, może go dziobały kurki.